Dla Kuby Karwańskiego z Raciborza. Był tutaj dzisiaj z nami Jacek Ostrowski, który prowadzi Raciborski Ośrodek Aikido. On napędzi, napędził tą imprezę, do której myśmy dołączyli, całą tą akcję. Myś, moksir do niej dołączył. Widzę, że Państwo, ja tu widzę po prostu te nakrętki, ich są jeszcze ten, te, też te małe, te, te, te małe ilości, które są z nami, bo to... Uwaga, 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 uwaga. Biorę pierwszą lepszą torbę. Te największe zostawimy sobie na koniec, niech napięcie wzrasta. Mm, niepodpisana jest ta reklamówka. Na moje oko jakieś dwieście gram. O, nie, jest. Oliwia Jurczyńska, tak? Oliwia Jurczyńska. Dołączyła się do nas Oliwia, dołączyli się również... Dołączył się pan Śliwiński. Brawa! No, drodzy Państwo, no to są ludzie, którzy zbierali te nakrętki przez miesiąc czasu i nazbierali ich tyle. Ja sobie pozwolę, będę odczytał ten, odczytywał te mniejsze. Czy jest podpisana? Czy jest podpisana? Niestety nie jest podpisana, ale też jest tych nakrętek tutaj z dwieście gram. Zaglądamy, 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 panie. O, tu już jest dobre pół kilo, drodzy Państwo. Dobre pół kilo. Nazwisko, przepraszam, nazwisko Palica. Palica. Jak tu są ci ludzie, których nazwiska czytamy, ja proponuję, żeby oni tu podchodzili bliżej sceny, a Państwo niech nagrodzą ich brawami. Proszę, proszę, znam to nazwisko. Nazwisko Gąska. Nie ma.
Zuzia T. Proszę bardzo. Znamy Zuzię. Zuzia przygotowała super filmik, animację promocyjną naszego festynu. Na pewno widzieliście ją Państwo w internecie. Krąży. Ania Robak. Też dobre trzysta pięćdziesiąt gram, jak na, jak na moją lewą rękę. Tak, tak liczę. Ale my, my gdzieś będziemy to zaraz jeszcze precyzyjnie ważyć. Nakrętki dla Kuby. Świetlica w Turzu, drodzy Państwo, przygotowali piękny karton, ozdobili. No tu jest dobre półtorej kilo jak nic, może nawet dwa. W takim tempie to nazbieramy tych zakrętek dla Kuby bardzo, bardzo szybko i bardzo dużo. Izabela Słowiak. Ja czytam te nazwiska dlatego, że, drodzy Państwo, to nie jest byle co, żeby tak przez miesiąc pamiętać o tym, że jak sobie kupiłem kolę albo wodę mineralną, albo soczek, żeby tej nakrętki nie wyrzucać z tą butelką, tylko żeby ją schować do worka. Ja na przykład wożę swoje nakrętki w samochodzie, ale przyjechałem dzisiaj samochodem żony i niestety nie, nie wziąłem ich ze sobą. Mm, nie widzę. Pani Aniu, może mnie Pani wspomoże. Gajewska, Pani Gajewska. Proszę, proszę. Jest troszkę tych nakrętek, coraz więcej.
Jest troszkę, jest ich nawet, bym powiedziała, sporo. Ale kochani, nie przedłużajmy i nie przeciągajmy.
Miłosz Nowakowski. Brawo, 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 właśnie, tam słyszę Pani Zofio. Miłosz Nowakowski, jedziemy dalej. Mm. Przepraszam, bo one są naprawdę niewyraźnie napisane. Schmidemajer. Schmidemajer. O proszę, jest Emilka, dobrze, jest Emilka, Emilka nam pomoże w tym ważeniu. Małgorzata Kłos. Nazwisko Urbaniec, to chyba cała rodzina zbierała, bo jest tego naprawdę sporo. Tak, ja tu robię taki bałagan, pani Ania poprawia po mnie ten bałagan, ale... Marta Szostak, proszę. O, już jest dobre też kawał wagi.
Nazwisko czytam. Reszel. Widzę, że te, to są coraz bardziej obfite i ciężkie worki. Ja nie wiem, jakimś dziwnym trafem bardzo lubię słowo obfity. A jeszcze bardziej obfita. Obfita jak obywatel fita. I tutaj, drodzy Państwo, Orety. Orety. To nazwisko znam bardzo dobrze. Todoruk.
Kochani, a przede mną najcięższa torba nakrętek należy do...
Ja nie widzę. Ja może pomogę.
Morciniec! Zapraszamy serdecznie pod odbiór głównej nagrody, a jest to całoroczny karnet na wszystkie wydarzenia kulturalne w moksir w roku kulturalnym dwa tysiące trzynastym czternastym. Zapraszamy gorąco i oczywiście wielkie, wielkie brawa!
Zapraszamy, zapraszamy. Chodźcie do nas, chodźcie do nas po odbiór nagrody.
Drugie miejsce.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O rety, jaka blondyna. A włosy lśnią. To gratuluję wam, słuchajcie, gratuluję wam wszystkim. To jest Wiktoria. Ty jesteś? To jest Kaja. A to jest Justyna, pani Justyna. I tu wręczam karnet na wszystkie wydarzenia kulturalne, które odbędą się w Moksirze.
Kochani, kolejna bardzo ciężka torba nakrętek. Nazwisko Todoruk. Zapraszamy po odbiór nagrody. Jest to trzymiesięczny karnet na zajęcia aikido.
O, dzięki. Dzięki. Przyda się, co? Na aikido pochodzić. Bo ja tak przed żoną to tak dobrze się wzmocnić właśnie. Ja jeszcze dodam, że dotarła do nas jeszcze jedna, jedno opakowanie nakrętek. Wprawdzie ono raczej nie, nie, nie będzie jednym z tych nagrodzonych, bo, ale serdecznie dziękujemy księdzu Krystianowi Bule za dostarczenie jeszcze, jeszcze dobrych dwustu gram nakrętek.
Tak, każda nakrętka się liczy. Kochani, kolejny karnet, karnet dwumiesięcznych zajęć aikido wędruje do nazwisko Reszel. Zapraszamy.
Zapraszamy, zapraszamy.
I kto tu będzie chodził na to aikido? Córa będzie chodziła. Gratuluję, gratuluję i dziękujemy bardzo serdecznie. Państwo doskonale zdają sobie sprawę, że przecież nie po, nie, nie po nagrody tutaj zbieramy te, te nakrętki po to, żeby e, zdobywać nagrody, ale zbieramy je w celu charytatywnym. Niemniej, niemniej e, trzeba pogratulować ludziom, że, że to robią. I ja chciałem jeszcze powiedzieć, bo mi tak przyszło do głowy, że to jest najbardziej zakręcony konkurs, <laughs> jaki do tej pory miałem przyjemność brać udział i jakoś go tam organizować.
Kochani, kolejny, kolejny miesięczny karnet wędruje do...
Uwaga, ja przeczytam, bo ja lepiej widzę. Miłosz Nowakowski! Miłoszu, Miłoszu, zapraszamy Cię. Będziesz chodził przez miesiąc na y, aikido. Do Raciborskiego Ośrodka Aikido. Miłoszu, Miłoszu, gdzie jesteś? Przybądź lub przyślij swoich wysłanników. Idzie wysłannik, a właściwie wysłanniczka, posłanka. Smacznego! <laughs> Przyda się nabrać krzepy przed zajęciami. Gratulujemy. Uwaga, co teraz? Tak, to jest to, z czym miałem problem. Eee, Schmidemajer. Co wygrywają Państwo Schmidemajer?
Zapraszamy, zapraszamy. Kochani, mamy jeszcze do rozdania trzy wejściówki na drugi interdyscyplinarny Festiwal Kultury i Sztuki Japonii. Zapraszamy.
Tak zwana potocznie budo gala. A jeszcze chciałem powitać tutaj naszą koleżankę Aleksandrę Dik, która reprezentuje firmę Media Adventures z Raciborza, która jest bezpośrednio zaangażowana w promocję całego tego wydarzenia, jakim jest zbieranie nakrętek dziewięciu ton. I bardzo serdecznie podziękować nie tylko za obecność dzisiaj tutaj, ale halo, halo, halo! I podziękować za to, że, że e, organizuje to wszystko. Czy ta nagroda już została odebrana? Wołamy raz jeszcze. Poprosimy kogoś, kto przyniósł nakrętki z torbą podpisaną Schmidemajer. Odkładam ją na bok w takim razie. I ta nagroda e, będzie do odbioru u nas w Moksirze od poniedziałku. Ale narobiłem, słuchajcie, narobiłem, narobiłem. Przepraszam, już zbieram. Małgorzata Kłos, zapraszamy.
Kochani, ostatnią wejściówkę, jaką mamy do rozdania, wędruje do nazwisko Urbaniec. Zapraszamy! Tyle, jeżeli chodzi o rozdawane karnety i wejściówki. Jeszcze mamy jedną nagrodę, wyróżnienie właściwie. Wyróżnienie, momencik, tylko po nie podejdę. Wyróżnienie dla świetlicy w Turzu, która przygotowała tak piękne pudełko pełne nakrętek. Pani Ewelinko, proszę podziękować dzieciom i wyróżnienie do świetlicy na pewno dotrze.
Dobry wieczór wszystkim. To z jakiej firmy to powiedzmy nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że bardzo serdecznie Państwu dziękujemy w imieniu Kuby, jego mamy. I oczywiście akcja jeszcze się nie skończyła. I bardzo serdecznie prosimy o to, <laughs> żeby te nakrętki zbierać cały czas, bo naprawdę w ten bardzo prosty sposób możecie pomóc, konkretnie pomóc i naprawdę um, ułatwić życie osobom, które tego potrzebują. Dziękuję serdecznie raz jeszcze.
Dziękujemy Państwu bardzo. Ja, ja może dla zobrazowania Państwu tego, e, ile to może być dziewięć ton nakrętek, to ja sobie tak wyobrażam, że gdybyśmy mieli je wysypać na całym tym placu, na którym tutaj się zebraliśmy, to by to musiało być na dobre półtorej metra wysokości, tak żebyśmy wszyscy pływali. Te, te nakrętki są lekkie i trzeba ich zebrać naprawdę, naprawdę sporo, żeby Kuba mógł otrzymać e, wózek. To jest, powiedziałem, bardzo zakręcona akcja, ale z drugiej strony też pokazuje mi, jak wiele osób ma otwarte serca i chce pomagać innym ludziom. I za to Państwu bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. W tym miejscu chciałem też podziękować wszystkim, wszystkim zaangażowanym nie tylko w akcję Zbierzmy dziewięć ton, ale chciałem podziękować wszystkim osobom, instytucjom, grupom formalnym, nieformalnym, stowarzyszeniom, organizacjom, klubom sportowym, przedsiębiorcom prywatnym i osobom prywatnym, które pomogły nam w organizacji tegorocznego festynu.
Wszyscy zbierali pełny ton nakrętek.
Zrozumieli Państwo. Zosia chce, żebyście Państwo zbierali dziewięć ton nakrętek. Wszyscy.